Witaj! Niedawno Ewa Zajączkowska przeprowadziła mocny wywiad z niemieckim posłem o polskich korzeniach Tomaszem Frulisiem. Ich pierwsza rozmowa, która odbyła się około pół roku temu, odbiła się szerokim echem, wzburzając lewactwo. Po tradycyjnym przywitaniu politycy zeszli na temat migracji, w tym problemu przerzucania migrantów przez naszą zachodnią granicę.
Zaczniemy od razu z grubej rury, no bo doskonale wiesz, że mamy bardzo duży problem na naszej polsko-niemieckiej granicy, na naszej zachodniej granicy, a waszej wschodniej. No i teraz powiedz mi, jak Alternatywa dla Niemiec ocenia to wszystko, co się dzieje na granicy polsko-niemieckiej? Jak ty byś nazwał ze swojej perspektywy to, co dzieje się na granicy polsko-niemieckiej, z perspektywy jednak niemieckiego polityka?
Z perspektywy niemieckiego polityka to jest kapitulacja przed własną polityką migracyjną. Ja potrafię bardzo dobrze zrozumieć, że tam stoją te patrole. Też osobiście bardzo to cenię, że stoją tam. Nawet jak to nie...
Ale mówisz o patrolach niemieckich czy polskich?
O, o polskich mówię teraz. Dlaczego? Bo gdyby takie patrole stały dziesięć lat temu przy granicy polsko-niemieckiej, to być może tych problemów, które mamy z migracją, byśmy nie, może w ogóle tego nie mieli.
A może gdyby takie patrole stały w ogóle na zewnętrznych granicach Unii Europejskiej, to w ogóle by tego problemu nie było.
Oczywiście, że tak. Do, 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 tego, do, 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 do tego dążę, do tego dążę. Ale dziesięć lat temu było tak, jak była masa nielegalnych migrantów trafiła do Niemiec, to oni byli powitani przez naiwnych Niemców miśkami, kwiatami i, i wszystkim się wydawało, że to super będzie, że będzie nowa siła robocza i że będzie bardzo dobre dla gospodarki niemieckiej i że będzie super, będzie multikulti i wszystko nam wyjdzie dobrze.
Mamy taki,
Gdzieś...
mamy taki filmik, gdzie jedna dziewczyna mówi Habibi, come to Germany.
No, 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 Habibi come to Germany.
No to teraz macie swoich Habibi.
No i a teraz, a teraz Habibi już nie są mile widziane przez e, rząd niemiecki.
To przecież Angela Merkel dziesięć lat temu mówiła herzlich willkommen, opowiadała, że Niemcy sobie z nimi poradzą. Miliony ludzi rozpoczęło marsz z południa Europy do Niemiec. Tutaj ciekawą rzecz zauważył Konrad Berkowicz. Powiedział on, że ostatnia wielka wędrówka ludów spowodowała upadek Cesarstwa Rzymskiego. Będzie powtórka z historii? Patrząc na przestępczość w Niemczech, możemy się do tego zbliżać.
Wykorzystują pewne luki prawne w prawie także europejskim i wykorzystują właśnie ten mechanizm przerzucania czy odsyłania migrantów, których po prostu nie chcą u siebie, do innych państw. Bo mamy sytuację taką, niestety, że po pierwsze polskie służby bardzo mocno ufają niemieckim służbom i w zasadzie tylko i wyłącznie w oparciu o niemieckie słowo, o jakieś takie niemieckie świstki papieru, no biorą tych migrantów, którzy Niemcy nam przerzucają i nawet jeżeli mamy twarde dowody w postaci słów tych imigrantów, którzy mówią, że nigdy wcześniej w Polsce nie byli, to Niemcy i tak uważają, że to są polscy migranci i przerzucają ich do Polski. To wygląda rzeczywiście jak takie przerzucanie tego gorącego kartofla, którego nikt nie chce trzymać w swoich rękach. Tak jak powiedziałam, to zaognia nasze wspólne relacje, powoduje, że my tracimy zaufanie do niemieckich służb i do niemieckich polityków jeszcze bardziej. Mamy coraz większe roszczenia wobec niemieckich polityków i niemieckich służb. No ale wygląda to rzeczywiście tak, że Niemcy po prostu pozbywają się od siebie ludzi, ze swojego państwa, ludzi, których nie chcą i wciskają nam ich na siłę, nawet jeżeli oni z Polską nie mieli nic dotychczas wspólnego.
To jest cały problem tego systemu migracyjnego w Europie. Nie ma dowodów, nie ma rejestracji. Jest jeden, jeden wielki, jak to powiedzieć, bałagan. I to, co Niemcy teraz robią, jest tak, że no, sprzątał dom, w, na zbiorę ten bałagan i przy, zamiast, zamiast wynieść ten bałagan poza dom, przenoszę go do, drugi, do drugiego pokoju, to, to dom też nie zostanie e, e, posprzątany. I to jest dokładnie to, co się tu dzieje. Także ten cały system jest dysfunkcjonalny i dlatego ja mówię, e, zawsze już mówiłem, że tu akurat w tej kwestii musi być jakaś europejska współpraca, muszą być chronione właśnie, już mówiłeś właśnie o tym, e, granice europejskie, zewnętrzne granice europejskie muszą być, e, muszą być pod kontrolą. Nie można wpuszczać już nikogo. Muszą być ośrodki dla migrantów, ale poza Europą, bo oni już będą, trafią, zrobią pierwszy krok na ziemię europejską, to już jest bardzo ciężko się ich pozbyć. Tam są jeszcze jakieś takie N G Osy, które robią presję, żeby na, na rządy. Większość rządów nadal jest przecież lewicowa w, w Unii Europejskiej. Także tu jest faktycznie potrzebne europejskie rozwiązanie w tych kwestiach.
Dlaczego twoim zdaniem państwa członkowskie Unii Europejskiej nie są w stanie poradzić sobie z mafiami, które przemycają tutaj ludzi, z firmami, z, z organizacjami, które sprzedają po prostu wizy? Przecież jest pełno ogłoszeń w internecie, ile kosztuje mm, transport, nie wiem, z jakiegoś państwa do Rosji i z Rosji na teren Unii Europejskiej, czy, z, czy na, do jakiegoś innego państwa, w, które jest w granicach Unii Europejskiej i dalej ci ludzie są po prostu transportowani w głąb Unii Europejskiej. Dlaczego my sobie nie możemy z tym poradzić, twoim zdaniem? Z czego to wynika?
Mi się wydaje, że moglibyśmy sobie z tym poradzić, ale po prostu spora część e, państw Unii Europejskiej nie chce sobie z tym poradzić. To jest problem. Jest e, e, taka zła, fałszywa narracja, która jest bardzo popularna wśród takich lewicowo-liberalnych rządów, e, że, e, że, że, że ta masowa migracja, że ona jest szansą jakby. Że jest szansą, że będzie, będzie, siła, była, będzie siła robocza, potrzebujemy siłę roboczą ze względów na złą demografię i, i z tego powodu importują coraz więcej ludzi.
Na wzrost przestępczości na pewno.
Za, za tym też stoją spore, duże spółki, trzeba o tym wiedzieć, bo przecież jest tak, że w, w, Niem, w Niemczech bardzo wiele dużych spółek wypowiadało się za migracją.
Korporacje, tak.
Dlaczego? Bo a dodatkowo ta tania siła robocza, a nawet ci, którzy nie znajdą pracy w tym niskim sektorze płatnym, to nawet to są dodatkowi konsumenci przez socjal państwa niemieckiego.
Tania siła robocza.
A tego ja nie lekceważę. Jak jest, nie wiem, milion albo Syryjczyków, którzy nie mają żadnej roboty, to oni nadal otrzymują socjal, albo Ukraińców, oni nadal otrzymują socjal, to, to są dodatkowi konsumenci. Także dla tych dużych spółek to jest Dobry biznes z dwóch perspektyw. Albo tania siła robocza, albo dodatkowi konsumenci. Także i, i wiemy, jakie są powiązania między dużymi spółkami a na przykład rządami. Także jest ta, taka bardzo naiwna narracja. Jednocześnie jest tak, i to jest, i to jest najlepszym <laughs> dowodem w sumie na to, że tak oni naprawdę do końca w to też nie wierzą.
Mhm.
Bo gdyby faktycznie migranci byli takim, przynieśliby taki dobrobyt, to, to, No, dokładnie, dokładnie.
To by się, się nimi z nami nie dzielili. <laughs>
No, Martin Schulz, były prezydent Parlamentu Europejskiego, kiedyś powiedział, że to, co migranci nam przyniosą, jest bardziej wartościowe niż złoto.
Nie, no to oczywiście nie ma co się śmiać.
Ja się dziwię, dlaczego na przykład Niemcy chcą się teraz pozbyć tego złota.
Tutaj poseł poruszył bardzo ważny problem. Frontex, organizacja będąca taką unijną strażą graniczną, była przez ostatnie lata sceną kilku poważnych skandali korupcyjnych. Warto też zaznaczyć, że lewackim elitom nie zależy na obronie granic. Połączywszy to z niestety dosyć częstym lobbingiem dużych spółek w rządach narodowych, widzimy, skąd tak słabe zabezpieczenie granic.
Skończył. No przecież mamy przykład tego Wenezuelczyka w Toruniu, tak?
No.
On został ściągnięty do Polski za czasów Prawa i Sprawiedliwości na wizę czasową. Nikt nie kontrolował, czy temu człowiekowi się wiza skończyła. Nawet jeżeli temu człowiekowi wiza się skończyła, to i tak no, nikt go nie przechwycił w odpowiednim momencie i po prostu nie deportował z Polski, no bo ten człowiek nie miał prawa już przebywać w Polsce i dopuścił się tak straszliwej zbrodni. Powiedz mi, czy ciebie spotkały jakieś konsekwencje w A F D w związku z twoim ruchem, który wykonałeś? Pojechałeś na polsko-niemiecką granicę, wsparłeś polskie patrole obywatelskie, no, które jednak działają przeciwko niemieckim służbom, więc jaka była reakcja A F D na to, co zrobiłeś?
A w sumie nie było żadnej negatywnej reakcji, bo jak już mówiłem, nasi ludzie widzą, że takie przerzucanie migrantów, że to nic nie daje i to, że to nie jest w interesie niemieckim, tylko doprowadza do tego, że są większe konflikty między Polską a Niemcami. Tak ludzie, ludzie nasi to widzą. Jednocześnie jest tak, że oczywiście A F D się wypowiada za tą kontrolą granic też ze strony niemieckiej, tylko że e, e, zawsze krytykowaliśmy politykę też Angeli Merkel i e, Olafa Scholza i też Friedricha Merza, którzy faktycznie nie zmieniają e, tej polityki migracyjnej przy granicy. I dlatego to nie było aż takiego problemu, bo nasi ludzie potrafią zrozumieć, że Polacy, że tam stoją te patrole i że oni, i, i sami byśmy sobie życzyli tego dziesięć lat temu. Także to jest ważny sygnał na całą Europę, nawet jak to nie jest bezpośrednio w niemieckim interesie. Także ja nie miałem żadnych problemów w tym naszej partii i nikt z tym nie miał problemu, że ja tam byłem.
Mainstream w Polsce przedstawia A F D jako partię antypolską. Tymczasem wykazują się większym rozsądkiem i zrozumieniem dla polskich obywateli niż nie jeden polski polityk.
Tutaj taka mała dygresja, nasze dziennikarskie doświadczenie nagrywamy w Parlamencie Europejskim, gdzie wokół jest bardzo dużo ludzi i jeżeli słyszycie kogoś, kto krzyczy bardzo mocno, to musicie wszyscy usłyszeć, że Włoch jest Włochem, więc pewnie teraz wszyscy usłyszycie w tle język włoski, ponieważ pan ma całkowicie gdzieś, że nagrywamy tutaj program, że ludzie próbują normalnie porozmawiać i drze się na całą parę, na cały Parlament Europejski, bo każdy musi usłyszeć, że ten pan jest Włochem, także usłyszeliście Włocha w pełnej krasie.
Mógłby się uspokoić. No. Jeszcze jest jedna rzecz i tego Polacy, mi się wydaje, lekceważą i to nawet nie można mieć zarzutów, bo, bo nie mają, bo, bo nie, nie śledzą debaty niemieckie, ale to ten temat z tymi patrolami, z, tą, z tym konfliktem przy granicy polsko-niemieckiej, to w Niemczech o tym aż tak się nie mówi.
Mhm.
No bo niewygodny temat może też, ale nie mówią, nie mówią za bardzo Niemcy o tym temacie i dlatego też Merz, mi się wydaje, że lekceważy, że ta polityka, którą prowadzi, jest bardzo źle odebrana w Polsce.
Mhm. Mhm.
I to jest, jest taka pewna, w pewnym sensie asymetria dotycząca informacji tego, co się dzieje na granicy polsko-niemieckiej. Dlatego ja tam też pojechałem, żeby sobie własną opinię stworzyć. No i
No i jaka była twoja opinia? Czy rzeczywiście spotkałeś tych złych kiboli, którzy atakowali niemieckie służby?
nie. Tam
Czy jednak spotkałeś zwykłych ludzi, którzy po prostu w trosce o swoje bezpieczeństwo stali na granicy i patrolowali, czy aby na pewno niemieckie służby nie przerzucają nam ludzi, których u siebie nie chcą po prostu?
kibole nie są źli, ale tam kibole <laughs> za bardzo nie widziałem. E, To było może dwóch, trzech, a reszta to naprawdę to było ludzie bardzo różni. Były matki, były babcie, bardzo mi, to mi zaimponowało, że był starszy, starszy mężczyzna, nie wiem, miał siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć lat, który tam normalnie stoi dniami, także szacunek.
Mhm.
I nie, jak czytałem wpisy też posłów polskich, właśnie tych niby progresywnych partii, na ten temat, że tam stoją jacyś dziwni ludzie, no to ja tego naprawdę nie mogę potwierdzić.
Mhm.
W ogóle dziwi mnie to bardzo, jak e, e, właśnie politycy, no z ramienia na przykład Platformy Obywatelskiej, jak oni mogą takie coś powiedzieć, bo faktycznie przecież jest tak, że, że to są ludzie, którzy no, boją się tego, co się dzieje.
Mhm.
Boją się tego, bo, dlatego, bo wiedzą też w pewnym sensie, co się dzieje na Zachodzie, obserwują sytuację w Niemczech, obserwują sytuację gdzie indziej. A tu mamy w Polsce, też właśnie tu w Parlamencie Europejskim jest grupa posłów polskich, tacy niby no, pseudoliberalni, pseudoprogresywni. Im się wydaje, że wszystko tak, że wszystko to, co jest na Zachodzie, że jest dobre, jest, że jest lepsze niż to, co jest w Polsce. Oni mają kompleks, kompleks mniejszości, a nie powinni tego mieć, bo sytuacja w Polsce naprawdę jest dużo lepsza.
Mhm.
Ja jak rozmawiam z przyjaciółmi, czy to są Niemcy, czy to są Holendrzy, czy to są Francuzi, to oni się tak patrzą w sumie jeszcze z podziwem na Polskę, bo w Polsce jest jeszcze sytuacja e, jeszcze w miarę normalna, nie ma tych problemów, jakie my mamy w Niemczech, jakie mamy gdzie indziej. A ci mamy, a, a mamy grupę polskich posłów, którzy mają jakieś kompleksy i im się wydaje, że oni muszą jakby naśladować Zachód, bo Zachód jest czymś lepszym. Tak nie jest. Nie mają w ogóle, nie ma żadnej potrzeby, żeby mieli kompleksy. Powinni być dumni z tego, co, kim są i um, I ja bym sobie życzył, bo ja tak mam polskie obywatelstwo, mam polskie obywatelstwo, mam polskie też pochodzenie, mam duży sentyment do Polski.
I w jakim państwie żyją, tak.
Ja po prostu bym sobie życzył, żeby Warszawa nie wyglądała jak Berlin, albo żeby Kraków nie wyglądał jak um, Dortmund.
Platforma i lewicowy mainstream bazuje na polityce wstydu. Mamy się wstydzić tego, że jesteśmy Polakami. Aktorzy, pisarze, celebryci, którzy opowiadają, jak to lepiej jest na Zachodzie. I co? Polityk z Niemiec potrafi docenić polskich obrońców, odwiedził ich nawet na granicy. Tusk chce ich zwalczać. To jest naprawdę mocne. Polacy musimy pozbyć się kompleksów. Musimy być dumni z bycia Polakami. Nie bądźmy jak ci posłowie polskojęzyczni.
Nawet za rządów PiSu, sorry, no, na pewno jest mi bliżej, jest mi bliżej, jest mi bliżej do PiSu niż do Platformy, ale przecież e, też e, za, za czasów rządu PiSu e, e, na, nawet polskie miasta się zmieniły i w sensie demograficznym bym powiedział raczej nie na korzyść.
Nie, to prawda, miliony, miliony wydanych wiz.
Było wydanych, nie wiem, sześć przecinek dwa milionów wiz, e, prawie czterysta tysięcy wiz dla e, migrantów z państw muzułmańskich i afrykańskich. E, To jest też naiwna polityka, którą też PiS prowadził, także PiS się w pewnym sensie też przyczynił do tego. Jak było w Toruniu było na przykład, można naprawdę winić Niemców za, za negatywną, za złą politykę, błędną politykę migracyjną, która była stosowana przez ostatnie dziesięć lat, ale nie wszystko, nie wszystko, co się wydarzyło w tych dziesięciu lat, jest wina Niemców. Na przykład jak, nie wiem, w Toruniu Wenezuelczyk, jak się nie mylę, zamordował no, tą bardzo inteligentną, młodą kobietę, studentkę.
Młodą kobietę.
Za to nie można akurat winić Angeli Merkel albo Olafa Scholza, bo to byli ludzie, którzy nie, wprowa- nie wprowadzali Niemcy, tylko to byli ludzie, na, którzy otrzymywali wiza z Polski, jak się nie mylę. Ty pewnie będziesz, masz więcej informacji na ten temat, ale, ale na przykład Niemcy oczywiście zapro, zapro, zaprosili pół świata do, do, do Europy, do siebie, ale na przykład Wenezuelczyków nie zaprosili, a jednak są Wenezuelczycy w Polsce, także em, oczywiście można i trzeba winić niemiecką politykę migracyjną, ale też Polacy też popełnili sporo błędów, jeśli chodzi o politykę.
Polski rząd.
O, oczywiście polski rząd, Polacy nie, bo Polacy większościowo chyba się sprzeciwiają takiej polityce, ta, takiej polityki migracyjnej, ale polski rząd też popełnił błędy i e, nie można zawsze tylko winić tych, bo faktycznie e, błędy były też robione w Warszawie.
Polski rząd, bo Polacy... My mamy bardzo duży problem w Polsce z tym, wiesz co, że my nie jesteśmy do końca informowani rzetelnie przez rząd na temat właśnie procesu migracyjnego, na temat procesu wydawania tych wiz, na temat firm, które zajmują się outsourcingiem w przygotowu- i przygotowują dokumenty dla tych, którzy do Polski chcą e, przyjechać. Więc rzeczywiście my tak w Polsce, e, e, rządy, które są w Polsce od wielu, wielu lat, popełniają błędy i te błędy głównie polegają na bardzo nieodpowiedzialnej polityce migracyjnej, ale
To prawda. Niestety zabrakło poważnej polityki względem legalnej migracji i trzeba umieć się do tego przyznać. Niestety nie było i wciąż nie ma instytucji, która będzie zajmowała się obcokrajowcami, którym skończyły się wizy. W kolejnej części mowa jest o handlu Unii.
Jadę też po świecie, byłem to jestem w delegacji do Centralnej Azji i tam rozmawiam z ludźmi. Oni chcieli, chcieliby z nami prowadzić jakieś biznesy.
Są zainteresowani współpracą z, z Unią Europejską, z, z Niemcami, z Polską, ale po prostu my im to nie umożliwiamy. Dlaczego? Przez jakieś właśnie, przez moralizowanie polityki handlowej, polityki zagranicznej, przez regulacje, które są tu stosowane. Także to, um, oni chcieliby z nami współpracować, ale nie, nie da się z nami współpracować, bo po prostu są takie absurdalne przepisy i takie pouczanie też reszty świata, że to jest problem dla nich wejść z nami w biznes. Tak, i dlatego oni orientują się bardziej w kierunek Chin. Także ten cały Zielony Ład to nie chodzi tylko o to, że to jest, że ta cała ideologia klimatologiczna jest no, wątpliwa w pewnym sensie, ale też po prostu bardzo szkodliwa dla naszej, dla naszej gospodarki.
No,
Przecież pamiętamy, że Unia do umowy handlowej z Indonezją wpisała polepszenie praw reprodukcyjnych kobiet w tym kraju. Dlatego Chiny wygrywają z nami nowe kontrakty handlowe. Prowadzą biznes, a nie nawracają inne kraje na swoją ideologię. Unii wydaje się, że mogą wszystkich pouczać i moralizować, a sama jest stolicą korupcji i zepsucia. Unii wydaje się, że mogą wszystkich pouczać i moralizować, a sama jest stolicą korupcji i zepsucia.
Niemcy na przykład są trzeci rok rzędu w recesji. I dlatego ja, ja wiem, że w Polsce jest ta narracja, że tu ta polityka unijna, że jest zawsze, że tu zawsze jest forsowany interes niemiecki, ale no patrzmy sobie, jaka jest sytuacja w Niemczech. Czy polityka migracyjna jest w interesie Niemiec? Wątpię. Czy polityka ekonomiczna, czy Zielony Ład, czy to jest w interesie Niemiec? Wątpię. Biorąc pod uwagę, że na przykład Niemcy budują albo budowały jakby najlepsze samochody na całym świecie i teraz jest wprowadzana przymusowo ta polityka klimatologiczna, która uderza wbrew, bez, bezpośrednio w niemieckie, e, dokładnie, e, to, to dla Niemców jest niesamowity problem.
paliwa kopalne, samochody spalinowe, tak.
Dlatego Niemcy chyba jako jedyny kraj w Unii Europejskiej są trzeci raz rzędu mają recesję. Także e, e, idzie to w bardzo zły kierunek i mam nadzieję, że to się tak powoli mimo to przesunie w, w stronę prawicową, że
Tutaj muszę się nie zgodzić. Polityka Unii Europejskiej jest prowadzona w interesie Niemiec. Nie chodzi jednak o zwykłych Niemców, którzy będą musieli się mierzyć z przestępczością i pogorszonymi warunkami życia. Zyskają elity, politycy, osoby, które mieszkają na zamkniętych drogich osiedlach i międzynarodowe korporacje. I po to ten cały lobbying.
e, państwa członkowskie Państwa członkowskie mhm. Unii Europejskiej są coraz bardziej represyjne wobec e, prawicowym ugrupowaniom. Widzimy, że to się dzieje na przykład w, w Rumunii się działo, że były po prostu wybory anulowane. To trzeba sobie wyobrazić, to przecież parę lat temu byłoby niewyobrażalne, że demokratyczne wybory zostaną e, anulowane, że po prostu, bo, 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 bo wygrał ktoś, kto im się nie podoba. W Polsce też widzimy przecież, że jest mimo wszystko ścigana e, opozycja. W Niemczech są próby delegalizacji A F D.
We Francji Marine Le Pen nie może wystąpić do następnych, nie może kandydować w następnych wyborach.
Tak.
E, e, także
Orbanowi do, do Budapesztu ściągają tęczowe manifestacje.
tak, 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 tak. Było ponad siedemdziesięciu posłów Unii Parlamentu Europejskiego brało udział w Paradzie Równości, która tak de facto była za, zabroniona. No, Orban nie zrobił z tego wielkiej afery, ale, ale są takie próby podważania narodowej suwerenności w wypadku właśnie Węgier.
Tak.
W Polsce też próbowali zrobić i nadal próbują wariant rumuński, ale im się nie uda. Przykre, że prześladują prawicę, ale prawica to partia ludzi, a nie elit. Zwyciężymy!
Pamiętam, jak A F D się dostała pierwszy raz do Bundestagu, to już inne partie mówiły, no to będzie jedna kadencja, bo, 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 oni, bo, bo oni nie będą mieli argumentów na nas i my ich po prostu zniszczymy argumentami.
A teraz jesteście trzecią siłą.
W chwili obecnej jest tak, że mamy poparcie ponad dwadzieścia procent i taki trend jest w całej Europie. Oni zlekceważyli nas, im się wydawało, że mają, C D U jest partią bez jakiejkolwiek, bez jakiegokolwiek światopoglądu. Oni kierują się tym, co akurat dziennikarze w Berlinie im każą, a dziennikarze są w dziewięćdziesięciu procentach lewacy. Także to jest w ogóle taki fenomen, że C D U, partia, która w ostatnich czterdziestu pięciu lat rządziła przez ponad trzydzieści lat, niby partia o profilu chrześcijańsko-konserwatywnym, no, nic nie, nie zrobiła w tym kierunku.
Że C D U jest w zasadzie w stanie wejść w koalicję ze wszystkimi, żeby tylko was e, docisnąć.
Dokładnie. Dokładnie. Dlatego i, i to jest też ciekawa obserwacja. Ten cały, w Niemczech się mówi Brandmauer, czyli taka ta ściana albo kordon sanitarny, że to tak naprawdę dla nas nie jest aż takim problemem.
Mhm.
Dlaczego? Bo ten kordon sanitarny zmusza chadeków do koalicji z partiami lewicowymi, co jednocześnie doprowadza do tego, że, że ta polityka stosowana przez chadeków jest wbrew interesom własnych wyborców i, i, i my na tym zyskujemy w sumie.
No tak.
W Polsce pojawiają się dopiero zalążki takiego ograniczania partii prawicowych. Rzeczy, które od lat dzieją się na Zachodzie. Dziękuję za oglądanie. Zostaw suba.